O, i teraz jestem już na stacji Arturówek. Dojechałem tutaj <laughs> z problemami, jak Państwo zauważyli. I teraz zobaczymy sobie, czy będę miał pociąg powrotny do stacji Łódź Widzew. Do stacji Łódź Widzew. Literka 5B.
Piątka to nie bez od poniedziałku do piątku kursuje.
5B, co to jest, kursuje 1 piąte, nic nie ma.
55.
Nie ma 4,
To jest dwójka, kursuje czerwiec, sierpień, no to może być.
też
No.
O której?
16:55.
16:55. No dobra.
No.
16:55, a który to nie ma. 2 kursuje,
Dobra, wyjeżdżaj stąd.
ale to jest ten poprzednie dni.
No, 16:55. Dwójka, dwójka. Nie no, kursuje.
No, to jest tylko
Nie ma, nie pokazuje mi, nie kursuje.
A, tylko kursuje 27 czerwca i 29.
od 25 czerwca
Nie. Nie, nie, nie.
Nie, tylko w te dwa dni.
Tylko te dwa dni tylko kursuje.
Tylko w te dwa dni. Nie ma, bo ja sprawdzałem elektronicznie, on nie kursuje. Jest tylko ten Witkacy o 15:52, ale on nie zabiera, bo miejscówkę trzeba mieć.
Nie, nie, nie. No.
A tak to nie ma. Nie ma stąd
17:11 to też dwójka, to też.
trzecia pięć, 15:06 jest.
17, 11, 4.
Nie ma. Te ostatni jest 15:06, innych nie ma. Także tak.
Nie no. Kursuje od 15 czerwca do 14 sierpnia. Od poniedziałku do, od piątku do piątku.
Nie, bo ja w aplikacji internetowej sprawdzałem, nie ma.
Tak.